Cześć! Kiedyś do miasta kupowało się praktyczne hatchbacki, ale dzisiaj raczej wypierają je crossovery. I dzisiaj przetestujemy dwa takie crossovery w dwóch bardzo podobnych wersjach hybrydowych, ale te samochody wydaje się, że sporo różni, więc zobaczmy, jak wypadną w takim bezpośrednim starciu. W tym porównaniu Toyota Yaris jest tym mniejszym samochodem i to całkiem sporo, bo jest krótsza aż o szesnaście centymetrów, węższa i niższa o dwa centymetry, ale w kluczowym wymiarze, który wpływa na przestrzeń, jakim jest rozstaw osi, jest krótsza już tylko o pięć centymetrów. Za mniejszymi wymiarami idzie jednak sporo mniejsza cena, bo Yarisa Cross można mieć już za dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych, a hybrydę już od stu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych, a najdroższa wersja kosztuje około stu czterdziestu tysięcy złotych i mniej więcej tu zaczyna się cennik Hondy H R V z ceną minimalną wynoszącą sto trzydzieści cztery tysiące złotych. Najdroższy wariant kosztuje już niecałe sto sześćdziesiąt tysięcy. To w czym ta Honda jest lepsza? W dość ważnym aspekcie, jakim są bagażniki, te samochody nie różnią się aż tak bardzo, jak różnią się z zewnątrz, bo tutaj mamy trzysta trzydzieści pięć litrów bagażnika, a tutaj mamy trzysta dwadzieścia litrów w tej wersji, bo jeśli byłaby to wersja z napędem na przednią oś, a to ma napęd na obie osie, to byłoby tutaj trzysta dziewięćdziesiąt siedem litrów, czyli sporo więcej niż w również przednionapędowej Hondzie H R V. Honda mówi, że te trzysta trzydzieści pięć litrów to jest z wnęką pod podłogą bagażnika, ale w porównaniu do wielu innych samochodów ta wnęka faktycznie wygląda na coś, co da się używać. Jest nawet takie coś do, nie wiem, przechowywania gazetek. Zastanawiało mnie, gdzie jest jakikolwiek zestaw naprawczy czy koło. E, tu wiadomo, tu jest bateria, więc tu nie ma co szukać, ale udało się znaleźć, jakby coś był problem z kołem, to możemy próbować tym zestawem naprawczym. Ten bagażnik ma bardzo regularny kształt, tak naprawdę wszystkie ściany są pionowe i jest dość wysoki. Jak zobaczycie ten pokrowiec, tu wygląda to na to, że on tak naprawdę jest w stanie się zmieścić zupełnie w pionie w tym bagażniku, na długość tak naprawdę razy dwa, więc wygląda to całkiem nieźle. Nie ma wielu wnęk, może haczyk jest jeden, więc to nie jest aż tak bardzo praktyczny bagażnik, ale przede wszystkim ma regularny kształt, więc można tutaj pakować i faktycznie da się zapakować całkiem sporo. Ten bagażnik jest te piętnaście litrów mniejszy, ale też nadal jest dość regularny. Tu mamy dzięki tej wysokiej podłodze dość niski próg załadunkowy. Te wnęki, tak jak mówiłem, są, ale czy one są jakieś super praktyczne, szczególnie ta, nie wiem. Jeśli mielibyśmy dla odniesienia popatrzeć znowu na nasz tutaj pokrowiec na gimbala, to na wysokość to się nie zmieści. Swoją drogą ta półka nie jest najpiękniejsza, ale jest bardzo podobna w Hondzie, choć trochę lepsza. Ale na wysokość to się nie zmieści, a na szerokość też tak około Dwa razy, więc to są faktycznie bardzo podobne bagażniki w tych wariantach. No i duży plus, że to są niby małe miejskie crossovery, a tu proszę, jeden zamkniemy tak, drugi zamkniemy tak, więc oba są elektryczne, co jest jak najbardziej wygodne, chociaż dzisiaj rano trochę się bałem, czy otworzy mi się ten bagażnik, kiedy cały samochód był tak zmrożony. Honda H R V jest większym samochodem i to czuć w środku, mimo że nie było tego widać w bagażniku, bo zobaczcie, ile tu jest miejsca na nogi, nawet w butach zimowych. Yy, tutaj kolana spokojnie, pięć palców. Ten fotel jest oczywiście ustawiony pode mnie, metr osiemdziesiąt sześć. Yy, co tu jest jeszcze ciekawe, jest też nawiew na tylną kanapę, są dwa porty U S B A i jakaś tam półeczka. Tutaj są też cup holdery w drzwiach, ale jeśli to jest za mało, to są też tutaj. Na tym dość nisko osadzonym podłokietniku. Nie jest tak dużo miejsca nad głową, ale jestem w stanie się w miarę wyprostować i zaprzeć trochę o tą podsufitkę, ale ciekawe są dla mnie te światełka do czytania, bo one są centralnie do czytania, no nad tą książką. Jeszcze nie widziałem czegoś takiego, ale działa. Pozycja za kierownicą jest niezła, oczywiście wyższa, ale zakres regulacji kierownicy to jest coś, co mogłoby być trochę szersze, bo na przykład to jest skrajnie wyciągnięta pozycja do tyłu i ja tak siedzę na styk, powiedzmy, zgodnie ze sztuką, mimo że tu mógłbym jeszcze się trochę odsunąć tak naprawdę od pedałów. I to jest skrajna pozycja przód, tył, góra, dół. Tak naprawdę wydaje mi się, że znacznie bardziej jestem w stanie w dół od tej takiej środkowej osi ruszyć niż do góry, ale no powiedzmy nie jest źle, ale liczyłbym na to, żeby chociaż troszkę jeszcze można było do siebie wyciągnąć tę kierownicę. Jakość tego wnętrza jest taka, że raczej jest tu twardo, jeśli chodzi o plastiki, no bo to jest miękkie i fajnie, bo z tym się styka kolano, tutaj też jest taka skórka, więc super, ale tu już to jest twarde. To jest twarde jeszcze, to też jest twarde, tak naprawdę górna część drzwi i podłokietnik to jest dopiero miękkie, więc to, z czym będziemy się faktycznie stykać, jest y, miękkie, ale też tak jak kierownica, ale jeśli chodzi o pozostałe plastiki, to tutaj wszędzie jest raczej twardo. Jeśli chodzi o sam projekt tej deski rozdzielczej, to bardzo przypomina on Mazdę, szczególnie te na przykład pokrętła tutaj, ta taka jakby ala skórka, ale jeśli chodzi o to, jak to działa, to też to jest dość ciekawie wszystko zrobione, bo myślę, że Honda oglądała się na Audi, bo Audi zawsze robi takie przełączniki, żeby one jakoś tam klikały, żeby to było bardzo przyjemne do korzystania i tak samo jest tu. Tu jest takie klikające pokrętło, nawet te pokrętła Do obsługi kierunku nawiewu też chodzą z takim fajnym oporem. Naprawdę tutaj ktoś się do tego przyłożył, może na, nawet nad tym pracował ktoś zatrudniony na pełny etat. Ekran w tego systemu ma dziewięć cali i działa to naprawdę sprawnie, więc nie tak jak w nowszych samochodach z grupy Volkswagena. I tak naprawdę ciężko tu się do czegokolwiek przyczepić. Trochę się może długo ta nawigacja uruchamia, ale proszę, już tutaj jest i też sobie szybko śmiga. Jest bezprzewodowy CarPlay. Może to jest o tu. Jest tak naprawdę wszystko, co być powinno, więc yy, jeśli chodzi o to, czy to ma jakieś super zaawansowane funkcje, nie, ma po prostu wszystko to, co ma mieć i działa szybko. Nie wiem, czego można potrzebować więcej. Matematyka jest nieubłagana. Jeśli mamy samochód, który jest mniejszy, ma prawie że taki sam bagażnik, no to gdzieś to miejsce musiało zostać zabrane i to jest tak naprawdę to miejsce, w którym teraz siedzę, czyli z tyłu. Ten fotel jest ustawiony pode mnie i tu już nogami jestem w tym fotelu. Co prawda mam więcej miejsca nad głową, jestem w stanie się wyprostować, ale jest to też węższy samochód, też nie mamy takich udogodnień jak tam. Tutaj tak naprawdę nie ma ani portów U S B, ani półeczki, ani nawiewu. Jest jeden mały taki uchwyt na kubki tutaj i na tym koniec. Więc ten samochód jest raczej zaprojektowany po to, żeby tutaj ktoś awaryjnie jeździł, a w tamtym myśleli, że może częściej jednak będziemy wozić kogoś z tyłu. Pozycja za kierownicą tutaj jest trochę inna niż w Hondzie, ale też jest większy zakres regulacji, bo kierownica to jest maksymalnie wyciągnięta i tu już jest naprawdę tak, jakbym chciał, a w skrajnej kolejnej pozycji to jestem tak naprawdę bliżej pozycji z Hondy, więc tutaj naprawdę jest fajnie. Jeśli chodzi o góra, dół, to tak naprawdę tu jestem już w górnym zakresie, tu w dolnym, ale myślę, że tutaj bardziej e, można się odnaleźć niż właśnie w Hondzie. Samochody bywają różne, ale pomysły podobne, bo tutaj, tutaj też mamy półeczkę do ładowania telefonu i osobną półkę na drobiazgi, e, więc to jest bardzo praktyczne. Też jest, może nie też, jest tutaj jedno tylko wejście U S B, w Hondzie były dwa. E, I jeśli chodzi o to, jak to jest zmontowane, <laughs> o, to ta ramka chodzi bardzo mocno. Też dość ciekawą rzeczą jest to, bo tak naprawdę cała deska rozdzielcza chodzi i tutaj już jest, powiedzmy, bardziej to solidnie zmontowane. Jeśli chodzi o materiały, to jest oczywiście też plastik, plastik, o, tu też jest twardy plastik, tu, więc tu jest tak naprawdę gorzej niż w Hondzie, dlatego że teoretycznie może jest to samochód mniejszy i sporo tańszy, ale tutaj po prostu widzimy, gdzie te pieniądze zaoszczędzono. Ten system multimedialny też ma dziewięć cali wielkości. Duży plus za to, że tutaj są w końcu Fizyczne przyciski do pogłaśniania i ściszania muzyki. Mówię w końcu, dlatego że Toyota ostatnio cały czas romansowała z dotykowymi przyciskami. Jeśli chodzi o to, jak to działa, to jest to trochę chyba wolniejszy system niż w Hondzie, ale tak naprawdę to, jak on jest szybki, to się ogranicza do tego, że ten pierwszy taki rozruch, pierwsze wciśnięcie jakichś tam elementów jest wolniejsze, a później wszystko działa już szybko. Grafika tu mi się bardziej podoba, jest trochę bardziej chyba nowoczesna i tak naprawdę powiem to samo, co powiedziałem w Hondzie. Wszystkie funkcje są i działa to szybko, więc czego potrzebujecie więcej? Mówiłem wcześniej, że oba samochody to hybrydy i pod względem napędu są zaskakująco podobne. Toyota napędza silnik benzynowy jeden pięć, a moc systemowa układu hybrydowego to sto szesnaście koni mechanicznych. Interesujący jest fakt, że choć Honda H R V nie ma napędu na cztery koła, to jednak waży aż o sto trzydzieści kilogramów więcej od Toyoty. Pozostałe aspekty hybrydy brzmią jednak znajomo. Benzynowe jeden pięć i sto trzydzieści jeden koni mechanicznych systemowo, czyli zaledwie o piętnaście koni mechanicznych więcej od Toyoty. Toyota podeszła do tematu trochę poważniej niż Honda, bo uznali, że skoro mówimy o crossoverze, takim z podniesionym prześwitem, to może komuś zależy tutaj też na jakichś właściwościach terenowych. I skoro tak, to może warto dodać napęd na cztery koła, więc w tym małym miejskim crossoverze mamy też napęd A W D I. A W D I to jest taki napęd, który oczywiście z definicji jest to samochód przednionapędowy, ale na tylnej osi mamy dodatkowy silnik elektryczny, dzięki któremu możemy też zmierzyć się z lekkim terenem. I oczywiście dużo będzie zależało od opon i tak dalej, ale mamy taką możliwość. W Hondzie tego nie ma. Honda jest tylko i wyłącznie przednionapędowa. Toyotą Aygo jeździ się fajnie, przede wszystkim przez pozycję za kierownicą. Przez to, że mogę sobie dalej wysunąć kierownicę, to mogę też czuć, że trochę więcej mam kontroli nad tym samochodem. Ale jeśli chodzi o samo działanie napędu hybrydowego, to to jest bardziej taka typowa hybryda Toyoty. Spora różnica jest też w tym, że tutaj tak naprawdę mamy trzy cylindry i trzy cylindry brzmią w sumie całkiem ciekawie, jeśli ktoś to lubi. A w Hondzie mamy te takie już bardzo znajome, standardowe cztery cylindry, więc to jest różnica w tych silnikach. Ale to, jak to wszystko działa, jest tak naprawdę dość podobne, choć z jedną różnicą, którą zauważycie w Hondzie. Jeśli chodzi o same wrażenia z jazdy, to w Toyocie Yaris Cross jest naprawdę całkiem przyzwoicie, choć muszę przyznać, że na przykład ten układ kierowniczy nie jest jakiś taki super sportowy i tak naprawdę po prostu jeśli miałbym mieć samochód do miasta, to ten nie jest takim, który sprawia, że jakoś zachęca mnie do szybszej jazdy, ale jest po prostu poprawny. Jeździ się tym samochodem całkiem przyjemnie.
Porównując Toyotę z Hondą, wiemy, na co idą pieniądze w Hondzie, bo ten samochód prowadzi się zupełnie inaczej niż Toyota. Jest dużo bardziej dojrzały, ale też po prostu jest to wszystko wyższej jakości, to całe prowadzenie. Układ kierowniczy bardzo fajnie przekazuje informacje o podłożu. Jest taki sprężysty, chodzi z lekkim oporem, naprawdę przyjemnie się skręca tym samochodem, tak powiem. Czyli jest taki bardziej sportowy, ale też nadal komfort jest tutaj spory. Tak naprawdę w Toyocie znacznie bardziej odczuwałem wszelkie nierówności, a tutaj jest naprawdę dobrze. H R V nie boi się też oczywiście zakrętów, jest taka fajnie, przyjemnie sprężysta w tych zakrętach, tak jakbyście jechali na nartach. Przysiada sobie hop, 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 zmienia kierunek bardzo łatwo, więc może ten samochód nie wygląda, ale jest naprawdę przyjemny w prowadzeniu, jak na taki zwykły, wydawałoby się miejski samochód. Więc tutaj naprawdę inżynierowie z Hondy za coś im się płaci i nie idą te pieniądze w błoto. Ten samochód po prostu fajnie się prowadzi. Tak więc podsumowując to porównanie miejskich crossoverów Hondy H R V i Toyoty Yaris Cross, wydaje mi się, że Honda jest droższa nie bez powodu, bo w środku jest to większy samochód, lepiej się prowadzi, dużo bardziej dojrzale, znacznie bardziej komfortowo, ale też jest tutaj taka namiastka tej przyjemności prowadzenia, której jest znacznie, znacznie mniej w Yarisie. Yaris jest bardziej takim e, zwyczajnym samochodem do jazdy na co dzień, jeśli chodzi o wrażenia z jazdy. Tutaj faktycznie możemy odkryć coś takiego, jakiś taki fajny pierwiastek fajności, e, ale też, no właśnie, za to musimy zapłacić więcej i Yaris wcale nie jest gorszym samochodem, dużo gorszym samochodem, bo tam właśnie pojawia się stosunek ceny do jakości i ten, on też jest dobry, a może i lepszy niż w Hondzie. Muszę przyznać, że kiedy patrzyłem w cenniki obu samochodów, to się tak zastanawiałem, o co chodzi tej Hondzie, dlaczego wołają tyle za ten samochód. Ale faktycznie to jest samochód trochę wyższej klasy niż Toyota Yaris Cross i Toyota Yaris Cross walczy tym, że faktycznie ma niedużo mniejszy bagażnik, ale jednak ma znacznie mniejsze wnętrze. Ale jeśli mówimy o wyborze lepszego miejskiego crossovera, to tak naprawdę musimy powiedzieć sobie, czy jeździmy w więcej niż dwie osoby, często i do tego potrzebujemy więcej miejsca z tyłu. Jak więc widzicie, te japońskie crossovery może i są dość podobne, jeśli chodzi o napędy hybrydowe, są też dość podobne, jeśli chodzi o wymiary, ale jednak w obu samochodach chodzi o coś trochę innego i to właśnie znajduje odzwierciedlenie w cenie. Toyota jest tańsza, ale jest bardziej dla dwóch osób i te dwie osoby dostają większy bagażnik. W Hondzie te cztery osoby dostają Podobnej wielkości bagażnik, ale też dostają po prostu więcej miejsca w środku i trochę tak minimalnie lepiej wykonany samochód. Czy w tym porównaniu jesteśmy w stanie wyłonić zwycięzcę? Myślę, że tak, bo Toyota jest sporo tańsza, oferuje wcale nie dużo mniej, bo poza tym, że ta kanapa z tyłu jest trochę mniejsza, więc faktycznie jeśli na tym Wam zależy, to ten samochód traci, ale tutaj można mieć napęd na cztery koła, tutaj jest całkiem spory bagażnik, większy, no może nie większy, ale wcale nie dużo mniejszy niż w Hondzie i lepsza pozycja za kierownicą, co też dla wielu osób ma znaczenie. Więc wydaje mi się, że jeśli patrzycie na stosunek cena-jakość, to Toyota jest naprawdę dobrym wyborem, ale jeśli chodzi o to, że chcecie mieć takiego japońskiego crossovera hybrydowego, ale jednak takiego, który jest bardziej dla tych czterech osób, to to jest właśnie Honda.